Księga przedstawia stworzenie świata i człowieka oraz losy Adama i Ewy, grzech pierwszych ludzi, wypędzenie z raju oraz historię ich potomków, między innymi Kaina i Abla, Abrahama i Izaaka. Księga Rodzaju przedstawia biblijną kosmogonię, czyli wyobrażenie jej twórców o powstaniu świata, jego porządku i sensie. W odróżnieniu od mitologii greckiej, Biblia nie tłumaczy powstania Boga. Według jej zapisów jest to jedyny odwieczny Stwórca, który stworzył najlepszy z możliwych światów i wyznaczył w nim wyjątkowe miejsce dla ludzi. Księga Rodzaju zawiera również określoną koncepcję człowieka. Obdarzony wolną wolą ulega słabościom, przez co dopuszcza się grzechu i jako wygnaniec z raju zmuszony jest borykać się z cierpieniem i trudami, jakie stawia przed nim życie. Księga przedstawia historię Hioba, szlachetnego i bogobojnego mężczyzny z ziemi Uz, którego Bóg, po rozmowie z szatanem poddającym wątpliwość lojalność Hioba, wystawia na próbę. Bohater traci dzieci, majątek, dotykają go choroby, zwątpienie, żony i przyjaciół, którzy sądzą, że powinien ukorzyć się przed Bogiem i zmyć niepopełnione przecież winy. Hiob jednak nie wyrzeka się Boga, za co zostaje wynagrodzony nowym dobytkiem oraz licznym potomstwem. Księga podejmuje tematykę egzystencjalną, czyli dotyczącą losu ludzkiego i praw nim rządzących. Historia dotkniętego niezawinionym cierpieniem Hioba sugeruje odbiorcom, że los człowieka nie zależy od jego czynów, a jest w rękach Boga. Mądrość polega na pokornym uznaniu swej znikomości wobec wszechmocy Stwórcy i ufności w Jego sprawiedliwość. Księga jest zapisem refleksji Koheleta, czyli mędrca, nauczyciela, eklezjasty, dotyczących celu i sensu ludzkich dążeń. Kohelet podkreśla przede wszystkim kruchość i przemijalność życia i dóbr doczesnych oraz bezwartościowość pogoni za bogactwem, sławą i władzą. Najważniejszym wkładem tej księgi w tradycję europejską jest wątek marności świata i ludzkich poczynań, który od słów vanitas vanitatum et omnia vanitas, marność nad marnościami i wszystko marność, bada literatury nazwali motywem vanitas, a dotyczące refleksji nad przemijaniem w dziełach sztuki wątkami wanitatywnymi.
Ta wyjątkowa księga Biblii, która żadnego wersu nie poświęca Bogu czy historii narodu wybranego, jest zapisem dialogu między oblubienicą a oblubieńcem, którzy podkreślając fizyczne piękno swych ciał, sławią swoją miłość i wzajemne oddanie. Pieśń i w judaizmie, i chrześcijaństwie interpretowano alegorycznie, widząc w oblubieńcu symbol Boga lub Chrystusa, a w oblubienicy symbol narodu wybranego lub Kościoła. Odczytywana dosłownie pieśń nad pieśniami to poetycki poemat miłosny sławiący uczucie zesłane przez Boga. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Księga to sto pięćdziesiąt utworów lirycznych o tematyce religijnej, przede wszystkim wychwalających i sławiących Boga. Psalmy dzielą się na błagalne, pochwalne, dziękczynne, ufności oraz mądrościowe. Zbiór psalmów nazywamy psałterzem. Psalmy to utwory o różnej tematyce przedstawiające relacje człowieka z Bogiem i ukazujące ludzi w różnych uniwersalnych sytuacjach egzystencjalnych. Są wyrazem radości i dziękczynienia, ale również mówią o odrzuceniu, zagubieniu czy poczuciu niesprawiedliwości. Jednym z ważniejszych motywów psalmów jest motyw Boga, dobrego pasterza.